Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale Morze Słów. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać książkę, która mnie zaskoczyła, ale tak bardzo pozytywnie zaskoczyła, dlatego że nie sądziłam, że to będzie dla mnie książka, która będzie książką dziesięć na dziesięć i chodzi mi o książkę Marsjanin autorstwa Andy'ego Weira. Pierwsza rzecz, która się rzuca w oczy, to ta przepiękna okładka. Ona mi się tak podoba, jest no estetycznie jak dla mnie idealna. Ktoś, kto ją stworzył, naprawdę bardzo się postarał, jest super. No ale też nie, nie chodzi tylko o okładkę, tylko o samą treść. I dlaczego mnie ta książka zaskoczyła i dlaczego zaskoczyło mnie to, że ona mi się tak bardzo podobała? Z dwóch powodów. Pierwszy powód jest taki, że z grubsza nie jestem fanką motywu kosmicznego, a już jak sam tytuł wskazuje, Marsjanin, sugeruje nam to, że będzie akcja działa się w kosmosie. A druga kwestia jest taka, że tutaj ktoś, kto mi tą książkę polecił, mówił mi, że to jest książka napisana przez kogoś, kto zna się na fizyce i że generalnie tutaj bardzo dużo jest opisów różnych takich właśnie rzeczy związanych z fizyką, z inżynierią i że to jest jeden, dla tej osoby to była jedna z takich najważniejszych rzeczy, która sprawiała, że ta książka tej osobie się podobała. I to sprawiało, że ja się troszeczkę obawiałam tej książki, ponieważ bałam się, że po prostu te wszystkie fizyczne opisy mnie przytłoczą. Ale może wyjdźmy też od tego, o czym jest ta książka. Ponieważ Marsjanin opowiada historię mężczyzny, który jest astronautą NASA i razem ze swoją drużyną leci w kosmos i z, ze swoimi towarzyszami tej wielkiej podróży mają za zadanie przeprowadzić różne badania na powierzchni Marsa. I to jest, cała akcja ma, dzieje się w przyszłości, więc nie tak w, we współczesnych czasach, tylko w przyszłości, gdzie już te um, misje na, na Marsa były w tym świecie przedstawionym coraz bardziej zaawansowane, coraz dłużej można było y, przebywać na tym Marsie. No i niestety coś idzie nie tak i nasz główny bohater przypadkiem w wyniku pewnego wypadku odłącza się od tej grupy. Jego towarzysze myślą, że on nie żyje i mężczyzna zostaje sam na Marsie i cała ta historia jest opowieścią o tym, jak on próbuje przeżyć. I wokół tego tak naprawdę kręci się cała ta fabuła, to napędza nas do przodu. I powiem Wam, że ta książka przez to, to jest taki roller coaster emocji. Ja już po prostu, tutaj naprawdę ta książka jest bardzo nieprzewidywalna, bo nie wiadomo, czy on przeżyje, czy nie. Są momenty, że były takie momenty, że siedziałam sobie czytając i mówię, no przeżyje, nie ma, nie ma problemu, on to wszystko ładnie sobie ogarnął, po czym y, kilka stron dalej czytam i mówię, o Boże, on nie przeżyje, zginie i będę płakać przez pół godziny później, a później znowu mówimy, a nie, będzie okej, Już teraz sobie poradzi, po czym znowu nie, nie, na pewno sobie nie poradzi. No i to, czy on przeżył ostatecznie, czy nie, to Wam tego nie powiem, to musicie sami sobie to odkryć, jeżeli tą książkę przeczytacie, ale wierzcie mi, że ja od naprawdę bardzo dawna tak się nie zaangażowałam w historię i tak bardzo nie przeżywałam tego, co się dzieje z głównym bohaterem i tak bardzo się nie emocjonowałam i tak czekając, o Boże, co się stanie, się od tej książki naprawdę nie mogłam oderwać i dosłownie przeczytałam ją na raz. Na skrzydełkach tej książki też jest napisane, ktoś tutaj dał taką mini, mini opinię na temat Marsjanina i napis- powiedział, że ta książka wciąga bez reszty, czyta się jak Robinsona Crusoe, tyle że napisanego przez kogoś bystrzejszego. I ja się z tym generalnie zgadzam, ponieważ jeżeli lubicie Robinsona Crusoe, jeżeli lubicie taki motyw jakiegoś człowieka, który musi przeżyć w jakiejś trudnej, ekstremalnej sytuacji, czy to w jakimś lesie, czy, czy no, na bezludnej wyspie, no to zdecydowanie to będzie książka dla Was, bo tutaj ten motyw przeżycia w bardzo takim wrogim, odległym miejscu jest na pierwszym planie. I jeżeli lubicie Robinsona Crusoe, no to myślę, że Marsjanin również będzie dla Was. Wracając do takiej mojej obawy, o której Wam mówiłam na samym początku, że te wszystkie opisy związane z, z fizyką i, i takie bardzo naukowe jakieś szczegóły, że mnie po prostu przerosną, nie były prawdą, ponieważ w ogóle, w ogóle to nie było takie nie do przejścia. Wydaje mi się, że nie trzeba się znać jakoś super na tych tematach, żeby móc tą książkę przeczytać, także nie ma tutaj czegoś takiego, że jest bardzo wysoki próg wejścia, przynajmniej moim zdaniem, a wierzcie mi, że ja z fizyki nie jestem jakimś tam super orłem, <laughs> także naprawdę czytało się to bardzo, bardzo dobrze. I to po pierwsze, a po drugie czytało się tą książkę też fenomenalnie, ponieważ w dużej mierze ona jest napisana jako taki dziennik, dziennik głównego bohatera, który stopniowo zapisuje sobie swoje przemyślenia i tak naprawdę mam wrażenie, że pisze trochę po to, żeby nie oszaleć i myśląc o tym, że być może ktoś kiedyś znajdzie ten dziennik, odkryje, co się z nim stało i tak ślad po nim nie zginie. Myślę, że tutaj taki miał zamysł pisząc ten dziennik. I ten dziennik się czyta świetnie, ponieważ główny bohater jest tak zabawną osobą. On ma taki czarny, wisielczy humor, który mnie osobiście bardzo śmieszył i on tak to napisał, że, znaczy no autor to napisał, ale przedstawione przez naszego narratora, głównego bohatera, że ja się momentami śmiałam w głos na tej książce, pomimo że sytuacja była naprawdę dramatyczna, to było pełno humoru, takiego właśnie autohumoru, który mi się bardzo podobał.
Też tutaj autor wiedział, kiedy, jak tak tym napięciem w książce operować, jak je tworzyć, ponieważ fragmenty, gdzie mieliśmy do czynienia z dziennikiem, były przeple- przeplecione innymi trochę fragmentami, które jeszcze tak podsysały ten cały, po prostu to całe napięcie i, i ten lęk przed tym, że być może nasz ulubiony bohater umrze. I to było naprawdę świetnie zrobione i też z tego powodu tą książkę się przege- przegenialnie czytało. I ja przed tym filmem przeczytałam, że ta książka to jest w ogóle debiut tego autora, co mnie zaskoczyło, bo to jest świetny debiut, to jest świetnie napisana książka. Mówiłam też na początku, że ja kiedyś nie byłam fanką motywów kosmicznych i to też ym, sprawiło, że zaskoczyło mnie tak bardzo, że ta książka aż tak mi się podobała. Ale wierzcie mi, że tutaj, jeżeli ktoś z Was tak nie wie, czy lubi ten y, motyw i chciałby jedną, jedną jedyną książkę przeczytać tak na sam początek, żeby się dowiedzieć, czy w ogóle o, to jest dla mnie, czy to będzie mi się podobało, to moim zdaniem Marsjanin byłby świetnym początkiem, bo rzeczywiście możemy tutaj w najlepszym wydaniu ten motyw poznać. Także ja Wam tą książkę szczerze polecam. Ona jest naprawdę świetna. Mamy tu zwroty akcji, super sympatycznego głównego bohatera. Można się z niej dowiedzieć też różnych ciekawostek dotyczących Marsa, co też jest taką wartością dodaną moim zdaniem. I czyta się ją w jeden dzień. Ona też jest bardzo krótka, więc to jest też książka, którą możecie gdzieś ze sobą zabrać, a nie, wiecie, takie wielkie tomiszcze na przykład. Także naprawdę myślę, że na koniec roku to będzie książka roku albo książka w jakimś, nie wiem, moim top dziesięć, bo ona mi się niesamowicie podobała i jeszcze raz gorąco, gorąco Wam ją polecam. I to tak naprawdę tyle, jeżeli chodzi o tą moją recenzję dotyczącą Marsjanina. Napiszcie mi w komentarzu jakieś, polećcie mi książki, które być może mają taki motyw kosmiczny, które bardzo lubicie, albo mają motyw kogoś, kto musiał przetrwać, przetrwać w jakichś takich trudnych warunkach, coś tego typu, ponieważ po tej książce mam naprawdę wielką ochotę czytać więcej tego typu książek. Dajcie mi znać pod tym filmem, co myślicie, a to wszystko na dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym. Pa!